Ewentualnie można, gdy uciąg jest większy, no to można użyć żyłkę 0,12, żeby ona w wodzie 0,12, 0,12 to nawet takiej nie ma. Cześć, nazywam się Adam Niemiec. Bardzo serdecznie Was witam na kanale Preston Innovations Polska. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować linki Preston Innovations. Podzieliłbym te linki na takie dwie grupy. Pierwsza grupa to są linki, które służą do nawinięcia na kołowrotek, a druga grupa to są żyłki służące do robienia zestawów lub przyponów. Zacznę od linek, które służą do nawinięcia na kołowrotek. W ofercie Prestona są trzy takie linki. Jedna to jest plecionka Reflo Absolute Feeder Braid oraz dwie żyłki. Jedna to jest tonąca Reflo Sinking Feeder Mono oraz taka neutralna, o neutralnej pływalności Reflo Float Max. Reflo Absolute Feeder Braid to świetnej jakości plecionka, która służy do połowów feederowych. Ona występuje w trzech średnicach 0,8 mm, 0,10 oraz 0,12 mm. Plecionka Absolute Feeder Braid jest wykonana z 8 włókien polietylenowych, które jeszcze w procesie produkcji zostały potraktowane specjalną substancją, która powoduje, że ta plecionka lepiej tonie i przyjemnie się nią łowi. Plecionki używam, gdy łowię na feeder klasyczny. Jedynie unikam jej, gdy łowię w rzekach i brania są bardzo wyraźne, natomiast w kanałach, w zbiornikach, w jeziorach wykorzystuję właśnie plecionkę. Ona bardzo dobrze wskazuje brania. Może to zabrzmi <laughs> dla niektórych trochę dziwnie, ale im dalej łowię, tym cieńszą plecionkę stosuję. Czyli do łowienia kanałowego wykorzystuję plecionkę 0,12, do łowienia na średnim dystansie, powiedzmy takim koło tam 40-50 metra, wykorzystuję plecionkę 0,10 mm, natomiast najcieńszą plecionkę 0,8 mm wykorzystuję do łowienia dystansowego powyżej 60 metrów. Plecionka Reflo Absolute ma kolor brązowy. Gdy łowię duże ryby, albo łowię w rzece, albo łowię na metod feeder lub bombkę, wykorzystuję żyłkę Sinking Feeder Mono. To jest szybko tonąca żyłka. No nie spotkałem się w życiu z mocniejszą żyłką. No to jest mój wybór numer jeden. Do metody stosuję żyłkę 0,23 najczęściej. Do tego wykorzystuję strzałówkę o grubości 0,26 lub 0,28 mm. Podobnie do łowienia w rzece dużych ryb, też 0,23, ale wtedy bezpośrednio. Gdy uciąg jest duży i łowię na większym dystansie, wtedy sięgam po żyłkę 0,20 i stosuję jakąś delikatną strzałówkę, nie za długą, z żyłki 0,26. Żyłka Reflo Sinking Feeder Mono występuje w następujących średnicach: 0,16, 0,18, 0,20, 0,23, 0,26 oraz 0,28 mm. Na szpuli jest 150 metrów. Żyłka Sinking Feeder Mono występuje w kolorze takim zielonkawym, który bardzo dobrze maskuje się na dnie. W związku z tym, że ta żyłka jest szybko tonąca, świetnie sprawdzi się także w metodzie odległościowej albo w innych metodach spławikowych, gdzie potrzebujecie użyć tonącej żyłki. Reflo Float Max, czyli jak sama nazwa wskazuje, żyłka przeznaczona głównie do połowów spławikowych, to jest żyłka o neutralnej pływalności. Żyłka Reflo Float Max jest przezroczysta, natomiast z takim delikatnym zielonym odcieniem. Wszystkie linki, które służą do nawinięcia na kołowrotek, na szpuli mają 150 metrów. Oprócz tego są jeszcze żyłki, które służą do budowy zestawów lub do wiązania przyponów. To jest AcuPower, Reflo Power oraz Reflo Fluorocarbon. Moją ulubioną żyłką do wiązania przyponów jest Reflo Power. To jest żyłka Prestona, która na rynku już jest na pewno ponad 10 lat, a nadal cieszy się dużą popularnością wśród wędkarzy, więc to jest produkt sprawdzony i godny zaufania. Występuje w średnicach 0,6, 0,7, 0,8, 0,9, 10, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 0,24 oraz 0,26. Żyłka jest przezroczysta, jest bardzo mocna. Wykorzystuję tą żyłkę do wiązania przyponów zarówno do klasyka, jak i do metody. Na szpuli jest nawinięte 100 metrów żyłki i ta szpulka jest nieduża, więc zmieści się na pewno do każdej przegródki w koszu wędkarskim. Żyłka Reflo Power jest doskonała także do budowy zestawów spławikowych. Najnowszą żyłką Prestona do budowy zestawów spławikowych oraz do wiązania przeponów jest linka AcuPower. To jest przezroczysta żyłka, która występuje w następujących średnicach: 0,7, 0,8, 0,9, 10, 11, 12, 14, 16, 18, 20 oraz 0,22 mm. Szpulka także jest niewielka, troszkę większa od Reflo Power, natomiast też na pewno zmieści się w koszu wędkarskim. Żyłka AcuPower, jak sama nazwa wskazuje, ma średnicę odpowiadającą tej, która jest podana na opakowaniu. Bardzo dobrze na niej się wiąże węzły i te węzły są bardzo mocne. Ma też dużą wytrzymałość na zrywanie. Doskonała zarówno do wiązania zestawów spławikowych, jak i przyponów. Reflo Fluorocarbon to propozycja dla wędkarzy, którzy Łowią w łowiskach o bardzo klarownej wodzie, bardzo delikatnie biorące ryby wybredne, które przyglądają się przynęcie z każdej strony, więc warto wtedy zastosować niewidoczny w wodzie fluorokarbon, a ta linka jest właśnie w 100% wykonana z fluorokarbonu. Występuje w następujących średnicach: 0,8, 0,9, 10, 12, 14, 16, 18, 20 oraz 0,22 mm. Na szpuli znajduje się 50 metrów fluorokarbonu. No i to jest linka, która jest przeznaczona głównie do robienia przyponów. Wielu wędkarzy pyta mnie, co lepiej stosować, żyłkę czy plecionkę? Nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie, ponieważ zarówno plecionka, jak i żyłka ma swoje wady i zalety. Niewątpliwą zaletą plecionki jest to, że ma na pewno dużo większą wytrzymałość na zerwanie jak żyłka, ale jej największą zaletą jest to, że jest nierozciągliwa, czyli wszędzie tam, gdzie zależy nam, żeby dostrzec najdelikatniejsze branie, warto zastosować plecionkę, co w praktyce oznacza wędkowanie na kanałach, na zbiornikach, na jeziorach. Wtedy warto sięgnąć po plecionkę. Wadą plecionki jest to, co poprzednio było jej zaletą, czyli brak rozciągliwości. Po zacięciu ryby plecionka jest nierozciągliwa, więc nie amortyzuje nam jakichś gwałtownych szarpnięć pyskiem czy odjazdów. Podczas holu już musimy bardziej liczyć na wędzisko i sprawną obsługę kołowrotka. Wszędzie tam, gdzie przeszkadza mi ta wada plecionki, czyli brak rozciągliwości, sięgam po żyłkę, czyli wszystkie połowy karpi, czy to jest bombka, czy pellet waggler, czy jakieś inne metody, które służą do połowu karpi. Żyłka to jest mój podstawowy wybór. Dlaczego? No bo jest rozciągliwa. Brania karpi są wyraźne, zdecydowane. Nie zależy mi, żebym miał nierozciągliwą żyłkę, która pokaże każde dotknięcie przynęty. Rozciągliwość żyłki jest dodatkową zaletą podczas holowania, gdy karp odjeżdża, szarpie, wtedy ta żyłka rozciągliwa działa na naszą korzyść, no bo działa jak taki amortyzator. Dziękuję, że dotrwaliście do końca filmu. Mam nadzieję, że temat linek, które są dostępne w ofercie Preston Innovations, został wyczerpany i przybliżyłem Wam, do czego dane żyłki czy plecionka służą i przyda się to w Waszym wędkowaniu. Jeżeli czegoś nie dopowiedziałem albo chcielibyście coś więcej wiedzieć o żyłkach Prestona, zostawcie komentarz pod tym filmem. Mam też prośbę, jeżeli jesteście zainteresowani opisaniem bądź przedstawieniem innych jakichś akcesoriów z oferty Preston Innovations, także zostawcie komentarz pod tym filmem. Oczywiście zachęcam do pozostawienia łapki w górę, jeśli się podobało, jeśli nie, skrytykujcie, subskrybujcie kanał, naciśnijcie dzwoneczek i zapraszam na kolejny film. Do zobaczenia.
To jest żyłka o neutralnej pływalności, przezroczysta. Czekaj, ona jest przezroczysta? Chyba tak.